Ale
Witajcie, a to już w piątym? Piątym odcinku z EasyHC. W dzisiejszym odcinku będziemy szli na klepę. A wraz... A, i zapomniałem, a wraz ze mną jest...
ja benisz.
No elo, siemandero. No dobra, tepamy się jakiegoś typa. Zaraz. No dobra, ja się typam już do... U, te, tepam się, tepam się. Tepaj się, kat... Yy, Benisz, tepaj się. Dobra, sorry, jestem pod P V P. Sorry, sorry, sorry. No i sypłem typa.
<laughs> Ale... No dawaj, wezmę, wezmę trochę hitów, daj. A to mocny?
Nie, słabi.
A jaki miał, jaki miał rzeczy?
Gówno.
A jakie?
Dedam ich.
No, nie, nie.
Spoczko.
No kurde, ma nie.
Sypię ich. Dobra, koks.
No ma nie.
Czekaj, jednego typa sypłem. Cicho, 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 spokojnie, spokojnie. Kolejnego dedam.
No może byś kurde mnie... Bo ja...
Nie mogę, jestem, nie mogę, jestem podczas walki.
A z kim?
M R Oreo. Bo ich tam dwóch było.
M R O R.
O, Ero. Ogarniasz? Czekaj, bo on cały czas koksy zera. O nie! Regenerację zakupił na sto dwadzieścia sekund. Ale...
Orero. Legendiszu, uciekaj, tak uciekaj, spróbuj.
Boże.
Koś, koś.
Nie, ale ja pod ziemią jestem.
Gdzie?
Ale on nie miał kilofa, żal.
No właśnie, kurda, Marian, no.
Czekaj, robię z nim sojusz, cicho. Ej, poszedł se, poszedł se.
Szybko dawaj te po mnie.
Czekaj, czekaj. Tepaj się, tepaj się, tepaj się.
Gogus, gogus, dynasty, gogus, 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 dobra.
Yy, masz jakieś pochodnie? Weź tutaj rozświetl, bo tutaj ciemno jest strasznie.
No, no nie mam, nie wziąłem, ale okej.
To weź wykop tutaj coś, żeby tutaj ten... Czekaj, ja, ja sobie repair all dam.
Okay. Fajnie. O kurde. Dobrze, poczekaj, ja idę na F, Homa, zaraz mnie tepniesz. Wezmę tylko kilof jakiś.
Jakiś kilo, czekaj. A, uważaj, bo mnie teraz ktoś zaatakuje. No chowa.
Ale ty, słaby był. No dobra, no widzieliście przed chwilą sypłem typów. Znaczy, sorry, jednego, jednego, jednego. No i zabiłem jednego, zabiłem.
No.
O, jakiś typek wbił.
Ale... No nasze gildie, kurde, szybki jakiś, kurde.
Kośnik, ranking.
Szybki, ale zaraz tylko nie zdychli. Będzie.
Ej, czekaj, home.
Zaraz więc...
Ej, da, dawaj do nich wychodzimy. No, zaraz typów jakiś.
Do kogo? Górę?
No, do, nie, do, do tamtych typów, co są na naszym terenie gildii. Dawaj ich sypniemy. No mi to na razie dobrze wyszło.
No, ale to, ale to dwóch osób weszło?
No, dwu, dwie osoby. Czekaj, ja wezmę, ja wezmę jakiś do dupy kilof.
U mnie to...
Czekaj, chwila.
Ja, ja, nie czekaj, ja zrobię jakiś, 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 to ja wezmę pochodnie, dobra?
Dobra. No, spoko, dobra. Chyba zaraz zakończymy nagrywanie.
A co, bo tak szybko, kurde.
Po, pochody, pochody... No dobra, będziemy jeszcze jakieś pięć minut. Yy, stawaj pochodnie, ej, Benisz.
To...
Do magazynu chodź.
Dobra, kurde.
No, na razie tutaj nie mamy jakichś.
Masz jakiś do dupy kilo?
Yy, no mam, mam. Tylko pochodnie potrzebne. Czekaj, bo nie, bo nie mogę wejść.
No to ja mam. No to ja lecę.
Stawaj, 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 stawaj.
Dobra, bardziej kup, kup, teraz kup.
Dobra, odsuń się. Od razu sobie wyjście zrobimy.
Idę, idę, idę za...
Czemu nie?
Z gildii, tylko po... trzeba będzie ją zamurować, żeby nie weszli, nie weszli, nie zabrali.
No do, dobra. Yy, ej, dobra. Yy, pochodnia.
Dobra, dalej. Dalej.
Chyba już blisko jesteśmy.
E, pokażę ci na poziom trzydziesty mamy. trzydziesty trzeci, gdzieś tak.
Patrz, yy, jeszcze yy, przyświeć, przyświeć. Ej, już chyba dirt.
No to, to jest już. To jest tam.
Czekaj, czekaj, trzeba zatkać, trzeba zatkać, żeby nikt nie wbił. O, odsuń się.
Kurde.
Odsuń się!
Kurde, Marian, daj to. Ja to skopię po tej.
Wypierdzielaj. Posta po...
No kurde, tam jest coś. Właśnie się tutaj. Jeszcze nie ma, Marian, kop, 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 tutaj kop jeszcze.
Pochodynkę pos... Dobra, dobra, spoko.
To jest dirt tylko.
Kolejny dirt. Zatykaj tutaj pom...
To, to.
Albo dobra, ja już będę zamykał. No lol!
Ja to zamknę. To.
Y, jeszcze pochodynkę. Żeby wiesz, nie wbili. Czekaj, chwila, sprawdzę, kto do mnie pisał. Yy, na...
Jesteśmy na czterdziestym czwartym.
Co? Odsuń się.
Jesteśmy na, jesteśmy na czterdziestym czwartym.
Odsuń się. Cicho nagrywam.
No, jak coś będzie w tle, no to nie moja wina. Postaw jeszcze.
Ja
Yy, pochodynkę postaw.
wiem.
Dobra, dzięki, dzięki. O, to chyba już wyjście.
Dobra, ale pewnie tam daleko nie uciekł, musimy go dogonić.
Ale dobra, od razu będziemy mieli chociaż wyjście.
No właśnie.
No i pi pi pierwszy, pierwszy kill mamy na filmiku na dodatek, no to wiesz.
No, no, to ja sobie obejrzeć, zobaczę, gdzieś go killał. No, zobaczę, gdzieś go killał.
No, no to będzie śmiech, dobra pochodnia. U, dzięki, dzięki, dzięki. My chyba w górze jesteśmy w kopalni, więc trochę...
No właśnie, bo jesteśmy jakieś w górze, bo ja muszę... Jesteśmy, jesteśmy na sześćdziesiątym trzecim. Ej, kop teraz do, do boku, do boku, kup, do, do boku.
Ej, dobra. Dobra, dobra.
Do boku, do boku.
Spoczko.
Nie?
Kopię się do boku. A to jesteś pewny, że tutaj wyjdziemy?
Nie wiem właśnie, to jest jakaś, powinna być...
Postaw pochodnie, bo nic nie widzę. No i chyba już wyszłem. A nie.
Dirt jakiś, o, je... Jakaś kopalnia tu... O, jesteśmy blisko, tu jest dużo dirta, więc... O, jest, widzę, jestem, jestem już! O kurde!
Gdzie?
Ej, jakiś glotek się do mnie tepa.
No to zatykaj dziurkę.
Jakiś glotek się do mnie tepa, wiesz?
A co tam? Za zrobimy nóżki.
No, do rupania szybko, bo mnie zaraz... Ale pa, kurde, ale tu ma być zbudowanego jakieś, kurde, jakieś gówno. Mamy, no jesteśmy jakieś.
Ej, dobra, no tutaj chodź, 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 chodź. Chodź.
Tu zrobię tylko schodki na do tego.
No, no i tepaj i tylko tam zatkaj dziurkę, dobra? A ja, a ja tutaj go będę klepał.
Dobra. E, ten, e, e, a...
Jak sypniemy, to będzie lipka.
Dobra, zaakceptowano, zaakceptowano.
Y, stój, stój. Stój. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No i co?
Zatykaj, zatykaj.
No zatkane.
No dobra, czekaj.
No?
Tepło go?
Jest?
Ej, no tepło go? Hello.
Nie wiem, pisało mi, że prośbę tej akceptacji za zaakceptowano, kurna.
Ale go nie tepło, hello.
Dawaj, kurde, na, na jakiegoś homa.
Nie.
No na ten.
Ale nie, na homa go nie tepaj.
Nie no, na spawna.
Na spawna porąbało cię.
No dawaj na spawna, kurna, to już nie będzie go.
Albo dobra, czekaj, ja się do jakichś typów będę tepał. Typy A. Pro. O, do papryki jeszcze raz. O, ja, ja go już zabiłem, więc easy.
Easy hardik. Hardcore.
Ale zobaczysz, jak to... Czekaj, już cztery minuty. O kur...
Ej, dobra, kończymy, bo już dziewięć minut się nagrywa. No dobra, no to gdzie ty jesteś?
E, jest na spawn, nie, dawaj na spawn, dawaj na spawn.
Dobra.
Dawaj tutaj.
Cześć, już zakończymy, bo już chyba dziesięć minut będzie. Cześć, o dobra, jesteś.
Chodź, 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 chodź.
No dobra, no. No to subujcie. Subujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!